Nie boimy się. No bo tam w sumie, no nie głupie.
Teraz tu.
<laughs> Ale spacer!
Uwaga.
Ale spacer! O kur...
Pentakill, kurw.
O kur...
Inwajdy!
A Kha'Zix tu jest. On całe jomo ma. <laughs> O! O, dobre!
Ja bym tam szedł.
Tak, tak.
Dobre. Jezu, instynktowała! Przypomnijmy, Kha'Zix zrobił pentę w drugiej minucie.
Kurwa, Wawlik, serio?
Kurwa, Wawlik. Ej, ale mamy team z gówna. My nic nie zrobimy w tej grze.
A jak nie zrobimy? <laughs> Zrobimy invade'a.
Nie, nie robimy żadnych.
Musimy! Rusz się! Rusz się!
Poczekajcie, bo ja w klawisze nie mogę trafić.
Stój!
A!
Jezus!
Yes!
No i co? Ja mogę najwyżej flashnąć.
I Maryja!
A Q masz?
Nie, 3 sekundy.
Nie żyję. Umarłem pod content.
Nie mogę. Baron pod kątem?
Nie, umarłem pod content.
Umarł pod kątem.
Content.
Kątem, kąt.
Content.
Kąt prosty.
Content, żeby było śmiesznie.
Pod kątem. Prostym.
No co?
O fuck!
Ej, wy o mnie śnicie?
Co?
Invade Void
Ja mam kotka takiego
Nie słuchajmy go.
No słuchajcie się mnie!
Nie, no nie mamy beznadziejny invade.
Oglądałem dużo poradników.
Dajmy im dwa trupy i później całą grę nie kur...
Myślicie free kill. No i patrz jak łatwo. Ja co tam szczekałeś? Bo to normal drafcik, oni myślą, że a se podchilluję i kurwa level level invade.
Lux bezarki. Bezarki Lux.
Mnie. No ty kur...
Ej, ale
Czemu wszyscy jesteśmy tacy różowi?
Ja jestem jakaś...
Za nimi tęczę ten lecą, a ja jestem dosłownie różowy z chromą, nie? Aha, a wy też!
Pomóż tam. Schodzi, uwaga, schodzi tam.
Tam nie ma co pomagać. O kurwa, nie trafiłem.
Ja może cofnę, bo chyba wykorzystałem limit szczęścia.
To nie było szczęście, tylko to był Daniel.
Znaczy tak, wiadomo, no to był Daniel i... To był Daniel, no to był Daniel.
To był Daniel!
Jestem twoim szczęściem.
O.
Invade, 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 invade.
Teraz.
Jom, odcięła się. O kur...
Lee Sin idzie na bota.
Też? Najlepszy TF w Polsce.
Serio?
No. <laughs> Co ty bo tak to
Bo... Nie wiem.
Nie ma Lisina.
O kur...
Chodź tu. Wypierdalaj! Już!
Ale to ukradniesz, co? <laughs> Nie bój się, ja jestem tanki.
Nie bój się, jestem tankiem i nagle chłop mi umiera na oczach.
O Boże, skoczyła w tym momencie.
O i podjeb... No i Sigiemka!
No i podjeb Dravenowi, który stakuje.
Przykro mi. Naucz się zabierać.
O, zabiorę ci życie.
Ej, czy ty powiedziałeś, że mnie zabijesz? Ej, bo my przegraliśmy w Champion Selectie chyba, wiecie?
Chyba ty.
Chyba ty.
No. Przegraliśmy.
No.
Ej, on to anulował i tak zginę.
Jest! Mamy to! Polska górą!
Tej, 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 tej,
No.
Przeciwnik!
Ej, Paweł, Paweł!
No.
Nie!
Przeciwnik.
Co ty robisz? Mówiłem, że przegraliśmy to w Champion Selectie.
No,
O! Esz! No ja mam jakieś skibidis w tej grze, kurwa, z mózgu.
KBD.
Jezu.
Jezu!
O, to!
Boomer.
Ej, pomocy! On ma już R-kę? Ratunku, kur...
O Boże.
Pomocy! Ja pier...
Pomocy.
No my tu mamy teraz
Kurwa!
Pierdoli.
Żyję!
No
Ratunku! Pomocy!
Żyję, ratunku.
Bo widzisz.
Co
Dajcie, nie róbcie takiego kurwa tutaj szumu, ja pierdolę.
Ale uciekł.
Ty, to animowane jest w loading screenie. Za 2000 War, mieć animację w loading screenie. Invade.
Jaki kurwa invade?
No
Ja jem.
Mamy dobre cyce. Mamy dobre cyce.
Oho, oho.
On kupił skina za 2000, by the way. I patrz and dodge.
I słodko, aniołku.
Nieźle. Teraz się trafi.
Pyk. I zakrypki. O kur...